Cztery kolejki do tej pory widać, że robi się ścisła czołówka, czyli połowa tabeli. Cztery drużyny walczą o to pierwsze miejsce, a drugie cztery, tak robi się taka przepaść trzech punktów gdzieś. Ale widać, że cztery drużyny tutaj pokazują na to, że nie odpuszczą tego pierwszego miejsca i będą walczyć do końca. Wszystko się może ułożyć jeszcze po rozgrywkach, bo zostały jeszcze do końca w sumie sezonu zostały trzy kolejki i w tych trzech kolejkach jeszcze jest możliwość zdobycia maksymalnej ilości punktów 9, czyli każdy jeszcze teoretycznie każdy ma szansę zdobyć tego mistrza tutaj.
Jak byś porównał tą edycję Śląskiej Ligi do poprzedniej?
Powiem tak, teraz jest taki okres właśnie o tyle cięższy, że ta liga się zaczęła jesienią. Na przyszłość już teraz będę wiedział, że rozgrywki będziemy chcieli, żeby zrobić po prostu takie rozgrywki, to pasowałoby, żeby to się zaczęło wiosną i kończyło jesienią. Czyli wiosną się zaczyna, jest przerwa wakacyjna, tak jak jest w normalnych rozgrywkach i potem rundą jesienną rewanże. Tak by było najlepiej. Też idzie w tym momencie pozyskać sponsorów, bo każdy sponsor ma na styczeń planuje sobie kwotę, którą chce przeznaczyć właśnie na sponsoring. Łatwiej by było. No, w tej edycji jest ciężej z tymi sponsorami i nie ukrywam tego, że jeżeli dalej będzie tak jak jest teraz, to będzie już ostatnia edycja tej drugiej Śląskiej Ligi Górniczej.
Zmieniło się dużo, bo Śląska Liga się skomercjalizowała.
No, pozyskaliśmy, zaczęli się interesować też inni patroni medialni. Idzie teraz na kilku portalach poczytać właśnie takich wiadomości, że takie rozgrywki się prowadzą. Idzie też Zobaczyć galerię zdjęć, materiały wideo właśnie z tych rozgrywek. No i widzę, że ludzie też zaczynają się tym powoli interesować też. Są takie gazetki też na kopalni rozdawane. To żeby teraz rozwinąć to tak, żeby to wyglądało tak, jak ja bym chciał, żeby to wyglądało, to no musi to potrwać jeszcze z 2-3 sezony, żeby po prostu miało to taki właśnie aspekt typowo takiego rozgrywek profesjonalnych, nie bardziej takich, że każdy wyjdzie sobie, zrobi co ma zrobić i idzie do domu, tylko bardziej, żeby też o tym myśleli, mobilizowali się przede wszystkim na te spotkania i w tych spotkaniach właśnie walczyli o zwycięstwo.
Najbliższe mecze tutaj na Stadionie Śląskim kiedy będą rozgrywane?
Najbliższe mecze prawdopodobnie w marcu, marzec, kwiecień na tym przełomie i koniec będzie prawdopodobnie w maju. Musimy to wcześniej zakończyć z tego względu, że tutaj będzie przewidywany remont tego boiska. Będą je przesuwać, będzie nowa nawierzchnia, bieżnia się dokładana tutaj i w tym momencie w maju jak zakończymy. Nie wiadomo teraz właśnie co z tą trzecią edycją, czy w ogóle się odbędzie. Jeżeli się odbędzie, to na pewno nie na Stadionie Śląskim, bo to boisko będzie wyłączone.
Na razie same porażki, jeden remis. No, gra jest na pewno zdecydowanie lepsza niż w poprzednim sezonie, z meczu na mecz. Tracimy głupie punkty, tak jak w ostatnim meczu na 2 minuty przed końcem straciliśmy dwie bramki. No, ale widać poprawę w grze, także liczymy może w przyszłym roku na wiosnę jakieś zwycięstwa. Może jeszcze dzisiaj. <laughs> Pod względem organizacyjnym równy poziom, może trochę wyższy, tak samo pod względem sportowym. Drużyny się przyzwyczajają do warunków tutaj. Pewnie niektórzy w tamtym sezonie grali pierwszy raz na takim boisku, także teraz już dla nich to nie jest taka nowość.
Plan mam na razie taki, żeby wystąpić w tym turnieju barbórkowym na hali, także o tym myślimy na zimę, no a na wiosnę myślę, że coś tam wywalczyć, jakieś punkty, postaramy się.
Na pewno dobrze to wygląda. Mamy zespół taki zawodników, którzy kiedyś coś tam posmakowali piłki. No, na razie dobrze to wygląda, no oby tak dalej, no ale nie możemy tutaj się podpalać, no gramy dalej, jesteśmy, wiadomo, debiut, jest to debiut, także gramy dalej, no, będziemy walczyć. Dzisiaj gramy osłabieni, nie mamy praktycznie dzisiaj zawodników z przodu, najlepszych strzelców, Rafała Zugi i Walkiewicza, także no ale musimy sobie dzisiaj radzić. No.